No, 9 luty. <clears throat> Widziałem byka Gomuła, kurde, już odrosty miał taki z 1,5 centa. Szukałem nic, teraz idę polem. Rzucik leży. Zeszły rok. Szóstaczek. Stary. Ciekawe, czy kolega nie ma do kompletu ósmaka. Tu też miałem podniesione niedaleko. No nic. Piąta zdobycz już jak na ten rok. Jakoś leci to, kurde, nawet. Ciekawe, gdzie ten byk duży zrzucił. Kurde, on chyba z modnika go tu ten musiało coś przynieść. No, ładny szóstak, kurde, bo za ładnie zachowany jest. Dobra. Jutro przyjadę, będę szukał tego Gomuła dużego. Chyba stary byk.